No i parking za Rudawką Rymanowską. I dzisiaj Góra Polańska, a potem relaks i opalanie się nad rzeczką. Miejscówka wygląda tak. Jest progres, wychodzimy coraz to wcześniej.
Mieliśmy się o szóstej.
Mieliśmy wyjść o szóstej, ale lekki poślizg dwugodzinny. Asfaltem najpierw kawałek. Co czterysta metrów będziemy skręcać w prawo, przekroczymy Wisłok ponownie i na Górę Polańską sześć kilometrów w jedną stronę. No kochani, dotarliśmy do końca drogi, osiemset metrów od parkingu. Uwaga, spadające odłamki skał, tu jest jakaś jeszcze taka serpentyna, chyba tutaj można zjechać nawet do wody, podejrzewam. A my dochodzimy do rozstaju dróg i w prawo będziemy skręcać. Droga cały czas tak prowadzi.
Najpopularniejszy szlak na Górę Polańską rozpoczyna się w Woli Niżnej i prowadzi przez malownicze Polany Surowiczne. Miejsce, gdzie kiedyś istniała wieś. Co ciekawe, trasa pokrywa się z fragmentem oryginalnego szlaku kurierskiego Jaga Kora, używanego podczas drugiej wojny światowej. Przewodnicy narażali wtedy życie, przeprowadzając uciekinierów przed hitlerowskim reżimem przez tak zwaną zieloną granicę. Alternatywnie można rozpocząć wędrówkę z miejsca biwakowego w szachtach koło Jaślisk. To miejsce biwakowe przedstawialiśmy już w jednej z poprzedniej części naszej podróży po Beskidzie Niskim. My wybraliśmy szlak z Wejnerówki ze względu na wygodne miejsce postojowe tuż przy samym wejściu do Wisłoka.
Proszę bardzo. To może to sobie wjeżdża i wycina drzewko.
No i tak się to wszystko odbywa. Głęboko w lasach, nie tną nigdy na zewnątrz. Wczoraj żeśmy, ostatnio żeśmy robili koronę Bieszczadów. Dokładnie ta sama historia. Przy ulicy się nie tnie w ogóle nic, a głęboko w lasach roboty idą pełną parą. Nie patrzą, czy rezerwaty, czy nie rezerwaty, bo parkowaliśmy krywę w rezerwacie. Ciężarówki z drewnem normalnie jeździły.
Idziemy zwykłą drogą.
Pewnie się zapytacie, czemu idziemy zwykłą drogą.
A idziemy stąd, ponieważ na dole mamy wspaniały parking z dostępem do rzeczki, w której gdzieś się chętnie opluskam i popalam. Korzystając z resztek lata, że tak powiem. osiemset metrów, siedemset trzydzieści siedem nad poziomem morza. Proszę uprzejmie, w tamtym kierunku zmierzamy.
Góra Polańska. Szczyt graniczny. Znaczy mieści się w paśmie granicznym, tak samo jak Kanasiówka.
Najbardziej dziki szlak, jakim idziemy chyba.
No na razie.
Na razie. Spójrzcie, normalnie siedemset metrów nad poziomem.
I oprócz drwali nie spotkaliśmy nikogo.
Nikogo.
To w ogóle już zrobiliśmy przez te cztery czy pięć dni z czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów i spotkaliśmy trzy osoby czy cztery.
Po prostu idziemy na mapach C Z, bo są to szlaki. Z tej strony jest nic nie oznakowane. Masakra. Ono jest tak inaczej. Jakbyśmy przez jakieś szałasy szli.
Trochę przeprawy jest, powiem wam, ale jest pięknie. Pokrzywek, malin, trochę masaż dla, dla nóg. Zbliżamy się podobno do celu. No chyba oznaczenie jest dobre.
Patrzcie, co przed nami. Normalnie krzaczory. Głucha cisza, co też ja się boję, ale idę. Na szlaku pełno pajęczyn, zarośli,
Zobacz, jakie tam zarośla.
co oznacza, że nikt tędy nie chodzi.
No idziemy szlakiem jak Akora przez cały czas teraz. Zobaczymy, jak to będzie dalej.
czterysta pięćdziesiąt do celu.
czterysta pięćdziesiąt do celu. No mam nadzieję, że tu mamy w okolicy jedną górę Polańską, bo z naszym szczęściem mogą być dwie i będziemy nie na właściwej.
Słuchajcie, najbardziej. Tu by mogli śmiało horrory y, kręcić.
No tędy podczas wojny kurierzy przechodzili na Węgry.
Szok, ale mieli trasę.
No jedyna dla okupanta była niedostępna, albo może była na tyle, była dostępna, ale nieznana, nie? Bo tędy tą trasą szli, szły te osoby, które znały tą trasę. Mieszkańcy przeważnie tutaj tych okolic. Kochani, dotarliśmy.
Po niecałych sześciu kilometrach, w tym ostatnie tysiąc do tysiąc dwieście metrów to taka lekko ekstremalna przeprawa. Dotarliśmy do szczytu Polańskiej. No nie jest jakiś taki spektakularny ten szczyt, wyprowadza nas na takiej, na taką ekspozycję, ale też zarośniętą już i widoczek jest ładny, tutaj stąd kamera tego nie odda. No patelnia dzisiaj straszna, to te kolory też kamera nie odbije tak jak powinna. Szczyt zaliczony, kolejny do korony Beskidu Niskiego. Podejście dzisiaj było takie z dziwnego parki-, z dziwnego miejsca, ale znaleźliśmy fajny parking. Chcemy resztę dnia spędzić, połączyć się nad wodą.
Nie wiem, gdzie tutaj prowadzić do auta tak naprawdę teraz.
Nie, nie, z powrotem idziemy.
Trafimy?
No dlaczego nie?
Ze mną?
I zawijamy się na dół.
Jakbyście się kiedyś chcieli wybrać tym szlakiem, co my, spójrzcie. Nie idziemy w dół, prosto, tylko idziemy do góry. No i asfaltówka.
No nie, no tu by nie przejechali. Chodź, nie przejechaliby, śmiało.
Przy... Przejechalibyśmy śmiało, tylko byśmy już...
Śmiało, tu byśmy tu tędy można by było jechać.
Po prostu byśmy już musieli na wstecznym.
To na wstecznym by trzeba było cofać, bo nie tego.
Ale tutaj ta rzeka jest o wiele szersza. Zobacz.
Ale ładnie, nie?
Tak. Fajne są takie dzikie miejscóweczki.
Ale ładnie. Samochodem cztery na cztery to śmiało tu wjedziesz.
Tak.
I nawet do samej rzeki w rzece się tutaj obrócisz.
Śmiało, tak.
Wody jest, wody jest tyle, że to jest już zakaz, dalej już nie pojedziecie samochodem. Tutaj macie taki utwardzony plac. I tu na dole jak pojedziecie i skręcicie zaraz tam w prawo, nie prosto na tą barierkę, tylko w prawo, to dojedziecie do rzeczki.